Siemanero ludziska, z tej strony Dragy, a to kolejny odcinek South Park The Stick of Truth, Kijek Prawdy. Witam was z powrotem w naszej pięknej, pikselowej przygodzie, jaką jest Kanada. Myślę, że zarówno wam, jak i mi bardzo, ale to bardzo nam się podoba. W ogóle co mamy teraz zrobić? Mich na wschodzie O fuck, nie, wol się, wol się. Nie mieliśmy wchodzić z miasta, ale cicho. Zdarza nam się czasem. Wal się wężu. Głupi wąż. Pewnie rzeczny. A, dobra, wiem, gdzie mamy iść teraz. Nie pomyślałem o tym wcześniej. Myślałem, że to teraz Filip będzie, ale w sumie jeszcze ten totem. Tak. A może to... A jednak to teraz i Filip!
Who are you? Perhaps he is the American everyone is talking about, Terrence.
Nah, it can't be. He can't be a master of spellcraft. He doesn't even know magic.
He probably doesn't even know how to fart. What is the sound of one anus farting? <laughs> Now you know.
Oh! <laughs>
What is the sound of one anus farting?
Who are you?
<laughs> Now you know. He knows Dragon Shout.
Znam.
Any magician's apprentice can dragon shout. It's not like he farted into his hand and hit you in the face with it, Philip.
Mówisz o tym. Zaraz to w ciebie.
My God, he can cop a spell!
Potrafię.
If he's really good, how come he can't sneak a fart behind your face? The sneaky squeaker! Very impressive. He is worthy of our training after all.
Yes, prepare thyself, child.
Oczywiście, że jestem to w końcu Dragi, nie?
It is time for you to learn some true magic.
Czy to jest to, co myślę? Fu. O, aż mnie oczy zabolały, o fu. O w mordę znaczy.
Your magic is impressive, young American.
Dzięki. Wow.
Not since Eric Von Thunderpants of Nova Scotia have we seen such prowess.
But now you must learn to control your anus muscles in just the right way to change a spell's frequency.
Wód.
Some objects seem too large to be damaged by magic, but now I will break through it with Nagasaki!
O wpytę.
Here, watch again.
Now you try.
Wow.
Believe in yourself.
No, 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 you call that a fart?
You must focus harder and push harder, too.
Spoko.
Think of your anus muscles as a puckering kiss. Pucker, pucker.
Pocałować odbytem.
Here, watch again.
Wcześniej była guma doodbytnicza, a teraz jest całowanie odbytem.
Now you try. Believe in yourself.
No, no, no. You call that a fart?
Fuck, no.
You must focus harder and push harder.
Ja zawsze mam z tym problemy.
Think of your anus muscles as a puckering kiss. Pucker, pucker. Here, watch again.
Now you try. Believe in yourself.
No dobra, no. A, ładnie, ładnie.
That's it. Now let us see how Nagasaki works in battle.
Okej.
These three pedophiles from Alberta will have their way with you unless you damage them all with one move.
O nie, dobra. O fuck.
Nagasaki!
O macie, głupi pedofile.
<laughs> That's it. You have the power.
Wiem, że mam moc. Jestem w końcu Dragy.
You did it! Now go out and use your anus for the good of mankind.
And don't ever, ever fart on a man's balls.
Czyżby Randy kiedyś uczył się u Terence'a i Filipa? Wow. Zasuwamy w takim razie do... Nie, zostaw mnie, wilczku. Zostaw mnie, wilczku. Tu idziemy. O nie. No nie.
To victory!
Macie super skoczną piłeczką. Głupie niedźwiedzie. I teraz podacie. Gincie, gnoje. Że co? Auć.
Kick ass.
No. I teraz jest lepiej. Mamy wszystko. A teraz idziemy do jamki. I teraz jak szczelić Nagasaki? A dobra. Tego kamyka się nie da, ale czachy się da.
Those ones hurt, huh?
Wow. Fuck, trzeba było zajechać z Nagasaki.
To victory! What? <laughs>
Auć.
It's better than that.
Fuck. Mam przesrane, bardzo przesrane.
Tell Kyle to suck my butt.
Zaraz kończę, spokojnie. Bo ja nagrywałem i już kończę, więc spokojnie, bo to sam patrzyłem, że już koniec. Co? Nie wiem. Jep! A i w ogóle to przepraszam, ale mogliście przed chwilą słyszeć, jak moja babcia przyszła. Ale co to, myślę, że wam to nie przeszkadza, nie? Bo nagrywam to o 2:00 w nocy i akurat moja mama wyjechała chwilowo, więc babcia u nas jest i wiecie. Ale co tam? A wszyscy gincie, gnoje. Wszyscy padli?
This shall be a day for all to remember.
Wszyscy. No wiadomo, podwójny bąk. Kurna. Ale ich... Ale lutu. Skarb. No cześć.
Je suis libre! Je suis libre! Oh. Avez-vous besoin de quelque chose traduit? Ok.
Tak?
C'est là, c'est traduit par cela, c'est là, c'est traduit par cela. Voilà! Bonjour! Merci beaucoup!
Spoko, proszę bardzo. Nie powiem, dziwne. Bardzo dziwne. A poza tym to nie był kanadyjski, tylko to był francuski. O nie, niedźwiadku, czemu?
Come at me, brah. That's how you want it, bitch?
Niedźwiadku, nie.
Fine!
<laughs> Głupi niedźwiadek.
That's right.
Ech, w takim razie trzeba uleczyć gnojka. Tako. I czy ja zapomniałem wyłączyć... Nie, dobra. Nie zapomniałem, a może jednak. Nie powiem wam. Dobra, chyba zapomniałem, ale cii. Zapomniałem wyłączyć i wyłączyć stopera znowu. Ale cicho. Znowu. No. Głupie niedźwiadki lubią zdychać. Bo jest ich za dużo. Dobra, już? Wreszcie? Wreszcie? O, dobra. No jeszcze może kupię coś. No cześć.
Welcome to the shop. Can I interest you in my wares?
Yes.
Co? Dobra, to chociaż sprzedam ci śmieci. No i wymienię sobie na dolary, zwykłe.
Welcome to the Bank of Welcome to the Welcome to Welcome to
No i gites. Ale chociaż fajną broń złapałem. Dobra, skoro wcześniej szliśmy na północ, potem na północ, potem na północ, a potem na północ, cześć.
Had enough of Canada, eh? Can't say I blame you.
No to zaraz powinniśmy iść na południe, potem na południe, potem na południe, o fuck, a na zombie, a potem na południe. Wiedziałem, że trafimy, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. No, jesteśmy na farmie, fajnie, fajnie, nie powiem. Zasuwaj, zasuwaj, zasuwaj.
I'll give you a good price.
Cześć. Na co, za co? A, emo. Patrzcie, zadałem ludzi. O, nie teraz. Na razie idziemy do dziewczyn. Może znowu jakaś metamorfoza? Nie, oby nie. Kolejna to już byłoby naprawdę za dużo. Dużo za dużo. Nie, tu, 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 tu. Powiem wam, że na padzie gra się w South Park zdecydowanie wygodniej.
Ready to go back? The girls are ready to see you.
Jasne, że tak. Dalej mam, znaczy mam nadzieję, chciałem powiedzieć. No i w sumie tak, że chcą mnie zgwałcić.
See, right here it says that 5 women were at the clinic that day. And right there it says Nancy Turner, 3:30 p.m.
That's Heidi's mom! So Heidi Turner was the two-faced bitch.
The evidence is irrefutable. Thanks, new kid. We now know it was Heidi Turner all along who was spreading the rumors.
Freaking whore!
Spoczko.
Two-faced butt rag.
Fuck Heidi Turner and her fucking two-faced ass!
But Heidi's really sorry, so we're deciding to forgive her.
I love you guys so much.
Spoko.
We love you too, Heidi.
What the fuck?
Yay!
You've served the girls well, new kid, so you have our services. Tell the boys we will play their game. Sparkle!
Sunshine!
Mogę się przejść, fajnie. Wow. Jestem bogaty w znajomych. W sumie to...
To jest spoko nawet. Nagasaki. To jest piękne.
You're really different from the other boys.
That's a hot no. We should be friends so you can like my posts.
Like, you aren't even gross. The girls will be ready to help you whenever you need us.
I learned that betrayal can actually...
Spoko.
As an honorary girl, you've been granted full access to our adorable supplies. Want to do a little shopping?
Wow. Spoko. O. O. A teraz widzimy, że mamy coś lepszego znowu. To jest ciekawe, powiem szczerze. Moc ciasta nie, ale to... To było... Do 2,4 tysiąca, 2,400 tysiąca. A to jest... A to wszystkich napastników w kolumnie. A to obronę, dobra, walić, to wolę to. Co znaczy, że teraz tu i modyfikujemy. Co my tu damy? Co my tu damy? Damy na pewno obrzydzenie stówka. Widzimy w ogóle jakieś nowe, fajne chyba. To baton to... Nie. A to jest nawet spoko. I jeszcze może płomień? 25 ognia. I git. To jest jeszcze lepsze? Nie. Nie ma opcji. Nie. Nie. Dobra, dalej.
I bet you're thinking about something totally deep right now.
Cześć. Walkiria. O.
Heidi's having a slumber party. Oops. Thank you so much for clearing my name.
I almost forgot you're not a
O nie, nigdy
Now when
girl.
tego gówna nie założę.
girls call me a whore, it's more in a joke.
Gdzie będę? Gdzie będę? Gdzie ja będę? Gdzie ja będę? Gdzie ja będę? Gdzie będę? Gdzie będę? Ej, tego się nie spodziewałem.
I gave Butters a sweet swirly one time in that bathroom.
Tego bym się nigdy nie spodziewał. Za nic w świecie bym się tego nie spodziewał. Gdzie to będzie? Za nic.
I've been discovered. You must teach me to see as you do, human.
Nie. Po prostu jestem od ciebie lepszy, rudzielcu. Co tam, że on jest blondynem? Kogo to obchodzi? I dla mnie jest rudy. Wiecie, gdzie się teraz przejdziemy? Bo ja wiem, gdzie się teraz przejdziemy. A czy wy wiecie, gdzie się teraz przejdziemy?
A w sumie to mogę na piechtaka. Na piechtaka to jest zawsze spoko. Tym bardziej, że to niedaleko.
Go get 'em, new kid.
Spoko. Czemu wszyscy mnie znają? Wiem, że mam teraz mnóstwo znajomych na Facebooku. Ale no, co z tego, no bez przesady. No właśnie, na posterunek chyba powinienem iść, tak? Obok posterunku to było. A co to? A, okej. Dalej to są nadal zombie? Nie. No to macie farta, bym was zjadł. Na śniadanie. Z chrupkami. O nie. Dobra, nie jedzą tych policjantów, trudno. Ej, kurde, gdzie to było? A może to było przy kinie? A, faktycznie to było przy kinie. Ups. Gdzie jadł? W ogóle tak śmiesznie tak główka się kiwała tego człowieku niedźwiedzia świni. No schodź. No. Też myślę, że poszedłem do góry, wtedy zaczął iść w dół. Muszę przyznać, że to śmieszne. Nagasaki. Pamiętam, że... Co to było? A proszę, jak ukryte. I tu pamiętam, że... O właśnie. Jest taki duży kamyczek.
Wow.
Pękaj, gówniaku.
That all you got, bruh?
Wiedziałem, że pójdzie. Tylko na tyle. Gdzie pom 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 Bibersaurus ofu. No cześć.
Humans, your anus pulverized the rock that was the interdimensional gateway between our worlds.
<laughs> Naprawdę?
Now that it's destroyed, crab people can conquer humanity, and it's all thanks to you. Thank you, friend.
Spoko.
Ow!
Hello, friend to the crab people and betrayer of humans. Your anal heroics will never be forgotten.
Moje analne wyczyny. Spoko. Jestem analnym królem. Nie powiem, ciekawe. No byłaś z tych ścieków.
Some mornings I wake up with a sore asshole.
I sprawdź
I must be sleeping.
krabowe paluszki. W ogóle czakram. Zaraz, my mamy 900, a tu jest 3000. Dobra, to jest całkiem spoko. To tutaj damy... Nie, nie to, nie to, nie to, przepraszam cię, ale nie to. I damy tu dodatkowo...
Może lepiej było. O, wiem, co ja zrobię już. Już wiem, co zrobię. To mi daj. I tu ci damy to. A tu damy to. I gites. Łuk wróżki. Wow. Krabowy hełm. Fajnie. Opaska Walkirii, spoko. Pancerz Walkirii, spoko. A to? Skorupa kraba? W ogóle fajne to te. I to, czy to nie jest lepsze? 10 mniej przebloku i 10 pancerza. 75 pancerza. I zabieram więcej hapsa. Wal się. Jestem człowiekiem krabem. I teraz chwila. O. I super. I gites.
On it, funny.
Dobra, gdzie teraz mamy iść? Do Kyle'a, spoko.
Pass trouble!
Czycko, kura. Gdzie jest Kyle? Tu jest Kyle.
Everyone listen up! The girls have agreed to fight by our side!
Słuchamy, słuchamy, słuchamy. Tak. A co?
The pirates and the Federation factions are standing by to fight as well, my lord. Then the time for talk is over.
Tak.
Let us all make haste to Clyde Town!
Tak. Będzie nas sporo. Wow. Epicko to wygląda.
Today, we are not elves and humans. Today, we fight as one!
What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come.
Jej. No wiadomo, bo ja to nagrywam.
Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery.
Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons!
Tak.
Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously.
I'm sorry.
Jest chyba to taki jedyny.
Armies of Justice! Prepare! Ready!
And let me the play.
Nie spodziewałem się takiego zakończenia tego. O fuck. Ale nas jest. O, w dupę kopano. O, w dupę.
Clyde, we're coming for you, Clyde.
Ow! I'm hit! They tore my costume. I worked really hard
Tu się przyda Butters.
on it.
Pipka.
You sons of bitches are gonna get what's coming to you!
No one can take the Dark Tower. There you go, Al.
Thanks. Here, I got this for you.
A to ona. O. Ale z powrotem chcę Cartmana.
We see the weakness in your heart. Mm-hmm.
We've got to get that bridge down while we're still these jerks a new asshole!
Come on, let's still
Wiecie co? Ale zanim przejdziemy do dalszej części, muszę was zawieść, ale tak, to już czas na koniec odcinka.
Our Lord and Master calls for your head.
Mam nadzieję, że wam się podobało, bo muszę przyznać, że ten odcinek był zarąbisty, szczególnie ta pikseloza w Kanadzie. Pikselowa przygoda zawsze są najlepsze, pamiętam to, bo to były moje pierwsze gry, a więc jeszcze na dobre zakończenie mam dla was coś takiego.
Crush you into dust.
Buja, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja was żegnam. Siemanko!